Cześć widzowie, jak na pewno wiecie, jesteśmy na Brookhaven. Czemu? Bo jest jakiś nowy update. Już nie ma zbierania jajek, no ja w tego nie nagrałem. Dobra, play. I zobaczcie, jakie to jest ten budynki. Ale na początek chcę sobie... Oj, nie, nie chcę jeździć na tym. Zobaczyć, czy coś tu coś ciekawego będzie. Weźmy na przykład sobie, zobaczmy. W pojazdach, a nic tu nie ma. No ser... Co to jest? Ja! O chłopie! Mam własny... Patrzcie, mam normalnie własne auto, którym możemy sobie sterować. Nie wiedziałem, że takie coś jest w ogóle w Brookhaven. Mogło się takie coś pojawić. Mi się tam podoba. Ale dzisiaj... To jest na serio stacja? No nie, to jest dom. Może mieć inne stacje niż... Ej. Dajcie, że wejść do czyjegoś domu. Wejdźmy do czyjegoś domu. Wejdźmy sobie do czyjegoś domu. Czy to działa na takie sposoby? Wchodzenie do zamkniętych domów, bo da się. Tak. O, ukradł mi auto. No i co z tego? No. To tam nie obchodzi. I da się tu wejść? Bo kiedyś się nie dało na pewno wchodzić. Cyk. A to jak skąd masz? Można chyba na VIP-a. Już tyle osób by miało VIP-a albo coś takiego, nie wiem. Nie wiem, dobra. W ogóle gdzie jest mój łazik? A dobra, weźmy sobie jeszcze jednego łazika. Chyba tamten człowiek był w tym łaziku. Nosa. Nosa? Kabanosa? Takiego kabanosa? A tutaj też można coś... Nie, szkoda. Bo kiedyś było takie coś, że można było malować w Brookhaven. Znaczy ja wam pokażę zaraz po pojazdach, bo były takie, no tam miał nosa na przykład napisane. Albo nie przeczytałem. Kurczaki, jak to źle wygląda. O, widzicie, możemy coś napisać. Na przykład wy, f, f. Cześć! Właśnie nagrywam odcinek! Tak, wiem. Właśnie nagrywam odcinek, jakby co na YouTube'a. Chcesz ze mną?
Ja już jestem. Już nagrywam. Właśnie widzowie będą cię słyszeć.
A, czyli ja słyszę.
Tak? A co?
A nic.
Myślałem, że już ciebie nie będzie, dlatego. Jestem na Brookhaven i sprawdzam nowe update'y.
No widzę, bo cię mam przyjaciółek.
Mhm, no jasne. No dobra, no i nowy domek jest, widzowie. A, w ogóle przyjaciel do mnie dołączył. Na razie żadnego, bo tylko sprawdzam pojazdy. A, jest chyba nowy dom. Dobra, zaraz sprawdzimy, widzowie. I co, dobra, kupmy sobie dom numer 22. I teraz weźmy, zobaczmy. Ej, tu nie ma żadnych nowych domów. Jezus Maria! O matko, dobra. To jest sobie jeszcze spojrzymy. Może znajdziemy jakieś tajemnice w tym chacie. Dobra, jestem. Nie wiem. Fajnie to wygląda. Hmm? Tak.
Wiesz, co właśnie zobaczyłem?
Co?
Ile mam pety?
Jakie pety?
No, osób dużo, bardzo. Ponad 72K.
Aha, czyli tyle tysięcy. Dobra, wiem. A nie chcesz do mnie dołączyć na Brookhaven na odcinek?
A gdzie jesteś?
Brookhaven?
Ej,
Siema. No, to ty? Hejo.
blisko kościół.
Cześć. Dawaj na 17 się buduj. Chodź zobacz moją chałupę. Zobacz moją chałupę. A ty taką słabą, a nie tą nową. Zobacz moją. Dobra, zamknę drzwi. Już się nie da wejść. Otwieram. Tylko poczekaj, tak jesteś. No i jesteśmy, no i musimy sobie... Tutaj mam windę, ja jadę do góry. Jadę do mojej chaty. Goodbye. Aj, spadam. Otłoń. Du, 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 du. Zobaczmy sobie, weźmy jakieś auto. A nie mogę, dobra. Już nie wiem sam.
O, dodali nowy dom.